Kto tę pomoc finansuje?
Polski rząd, tak samo jak w naszym interesie, panie redaktorze, ale tak samo jak w naszym interesie jest, naprawdę też Polaków straszono nieprawdziwymi informacjami.
Ale znaczy rząd, to znaczy pan Donald Tusk wyjmie pieniądze ze swojego konta bardzo zasobnego ze względu na jego poprzednie funkcje.
Warto podkreślić, <clears throat>
Którymi nieprawdziwymi, pani poseł? Bo obawiam się, że pani tutaj ma również na myśli to, co ja być może pisałem i mówiłem. Które informacje na temat dyrektywy budynkowej były nieprawdziwe?
te związane z obciążeniami poszczególnych właścicieli mieszkań i straszeniem, wyrzucaniem z własnego mieszkania Polaków. To są nieprawdziwe informacje i tu warto podkreślić, że wdrożenie tych przepisów na poziomie polskim będzie zależało od polskiego rządu, polskiego Sejmu, który tę dyrektywę będzie implementować do polskiego prawa.
To już mnie pani uspokoiła. Jak zwykle, jak polski Sejm coś implementuje, to już naprawdę, proszę państwa, proszę się nie denerwować.
Ale nie, spokojnie, ale
Polski Sejm o nas zadba.
myślę, że to jest też kluczowe, żeby po prostu tutaj nie opowiadać no, takich historii, że ktoś sobie po prostu z tym nie poradzi. Jeżeli chodzi o samo wdrożenie tej dyrektywy, to oczywiście to jest pytanie otwarte, w jaki sposób będziemy chcieli to zrobić, w jaki sposób będzie chciał to zrobić polski rząd, w jaki sposób będzie wspierał te osoby, których na przykład nie stać na zmodernizowanie budynku, w którym mieszka, czy jakie będą programy otwarte dla spółdzielni, które być może też nie mają takich finansów.
A kto to sfinansuje, pani poseł?
Ale to jest ogólnie w naszym interesie.
Ale kto to sfinansuje?
Tak samo jak w naszym interesie, panie redaktorze,
Kto tę pomoc sfinansuje? Pani poseł, pytam, kto tę pomoc sfinansuje?
polski rząd, tak samo jak w naszym interesie, panie redaktorze, ale tak samo jak w naszym interesie jest na przykład,
Ale znaczy rząd, to znaczy pan Donald Tusk wyjmie pieniądze ze swojego konta bardzo zasobnego ze względu na jego poprzednie funkcje. Pani poseł, ale kto to sfinansuje? To jest proste pytanie.
ale ja już panu odpowiedziałam. Musimy zagwarantować na to środki budżetowe. Możliwe, że będziemy mieli na to też środki, że będziemy mieli na to też środki, że będziemy mieć na to środki unijne i tak samo jak w innych obszarach chcemy pewne obszary i pewnym problemom przeciwdziałać i być może będziemy mieli tutaj różnice zdań.
A budżet kto tworzy, pani poseł? Kto tworzy budżet? Pani poseł, dobrze. Pani nie chce odpowiedzieć, więc ja odpowiem za panią.
Jeżeli chodzi,
Kto tworzy budżet? Podatnicy. Kto składa się na budżet Unii Europejskiej?
no to jak pan chce, ale panie redaktorze, no jeżeli pan chce odpowiadać na zadawane przez siebie pytania, to pan nie powinien zapraszać gości do programu.
Europejscy podatnicy. Pani poseł, no ale zadałem pytanie, pani unika odpowiedzi.
Nie, nie unikam, bo powiedziałam, kto tworzy budżet, kto przyjmuje budżet.
O ile zbijemy tę temperaturę globalną, jak wprowadzimy ETS 2 w Polsce, w Unii Europejskiej? No bo to jest tak, że ktoś nam mówi, planeta płonie, trzeba ratować klimat.
No i widzi pan redaktor, i widzi pan, ja chętnie przyjdę jeszcze raz do pana do programu, bo gdybym wiedziała, że na ten temat będziemy rozmawiać, to bym się po prostu przygotowała, bo tak Takie mam podejście. Niestety z całej listy pytań, które pan redaktor ma na kartce, ja dostałam tylko kilka obszarów tematycznych, gdzie duży temat był na temat zarówno mojej obecnej sytuacji w partii, na temat Centralnego Portu Komunikacyjnego i na temat wykluczenia transportowego. Jeszcze do tych dwóch tematów szczegółowo nie doszliśmy, tylko rozmawialiśmy o innych. Więc następnym razem proponuję naprawdę przesłać konkretną listę zagadnień i wtedy będzie pan mógł przepytywać swojego gościa. Ja nie znam odpowiedzi na wszystkie pytania.